Siemano wszystkim chudym szkapom, tu Michalo, dzisiaj to jest mój pierwszy odcinek na Minecrafcie. Dzisiaj wam pokażę mój świat, co tam zbudowałem, a zagra dzisiaj ze mną Polish Gamer.
Siema, dycho kropka P L.
Dycho kropka p l na YouTubie, subskrybujcie go, zostawię wam linka w opisie. Dobra, weźcie, pokażemy im, co tu mamy. Tu jest Polish Gamer, tu ten chudy koń, oczywiście.
Chudy kocie.
W swojej pięknej, w swoich pięknych butach diamentowych, <laughs> który, który się zajebał od razu. <laughs> Dobra, tu macie taki zamek, nie? To, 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 to nawet nie ocenajcie tego, nie ocenajcie tego, bo to jest takie moje pierwsze budowle z na Minecrafcie, to, to jest taki zamek, nie wiem po co to jest. Po to, żeby chyba widzieć więcej rzeczy.
A, moje.
Tu była moja farma oczywiście. Weszedł taki jeden ziomek. Nazywa się polik kropka p l, taki jeden ziomek weszedł i mi rozjebał całą farmę, oczywiście z T N T. Chodź, pokażemy to pierwsze mieszkanie. Gdzieś ty kurde się całą zbroję straciłeś.
Czekaj, bo ja tu...
Tu jest proszę państwa, tu jest proszę państwa yy, Polish Gamer, yy, Polish Gamera kurwa koncepcja, nie wiem, Dawidka czy kogo to miał być.
Kuźwa, kas?
Nie wiem, co tu napisał. Chata dycho kropka p l, no to to jest po prostu no, no, no sama sztuka, no jak widzicie. Tak to wygląda. Tu, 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 tu sobie śpi kurde w nocy. To jest moja farma marihuany. Tu, tu nie ma nic ciekawego do pokazywania, tu jest takie mieszkanie, kurde, moje pierwsze mieszkanie na Minecrafcie, nic nie ma ciekawego, takie jakieś kwadratowe, brzydkie. To jest moje drugie mieszkanie, co budowałem z Łukaszem. Z takim moim ziomkiem jednym.
Nie, to A to nie to? To gdzie Koks, Koks mieszka? Na ulicy? Na ulicy.
Nie no, Koks tu ze mną mieszka.
A.
No tak to wygląda. Dwa łóżka, bo my jesteśmy pedałami oczywiście.
<laughs>
Oczywiście pozdrowienie dla Dawidka. Też go możecie subskrybować, zostawię wam link w opisie. Evo D. Nagrywa fajne filmiki z FIFA. Tu macie takie jakby watchtowery, nie wiem po co to było zrobione, tak szczerze. Dobra, tu już pokazałem to mieszkanie, to, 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 to takie, to wzgórze, to takie ten. Tu jest oczywiście mieszkanie Polish Gamera.
O, tam nie oceniajcie, bo to, to w ogóle badziewia. Zrobiłem raz, dwa.
No, tu jest taka fontanna, nie wiem co to ma, no tu jest woda, nie wiem co to ma, kopalnię taką tu małą.
O, po tego.
No, nie będę pokazywał wszystkiego.
Buduję
No tak to mieszkanie wygląda, możecie sobie zobaczyć. Pokażę wam w środku jak wygląda. Bez dachu, bo jest biedny. Bez dachu, bo jest biedny po prostu. Nie, bo nie, nie było go stać na dachu, musiał ten...
tam problem masz.
Musiał pożyczyć ode mnie kamień.
Tak.
Nie, poczekaj teraz nie.
Tu macie moje nowe mieszkanie, co dopiero teraz budowałem. Ono jest jeszcze w trakcie budowli. No tak to wygląda, bo to jest bardziej kreatywny pomysł niż to pierwsze, bo to pierwsze bardziej takie kwadratowe, to takie bardziej w kształcie diamenta. Tak to wygląda w środku. No tu będzie więcej, bo to dopiero jeszcze jest w trakcie budowania. To jest taka kopalnia będzie. Co, co, co pod spodem będzie ten.
Gdzie mam kilo?
No tu macie to, to jest moje mieszkanie. Tu jest Polish Gamera. Tu, tu macie ten zamek, który Chanel budował. Tu proszę macie, to jest Chanel.
Jak to buduję?
Nie bij mnie. No tak to wygląda. To jest taki ala zamek, ala dom. Nie wiem co to miał. Ala zamek, ala dom. Kurde, zombiaki. Co tu te zombiaki robią? No jak widzicie, no nie ma nic takiego ciekawego tu. O, parę takich tych, tych, to i to. <laughs> Tu ja nie wiem, co to jest, co to w ogóle jest, tego to ja nie wiem, nie wytłumaczę wam. To jest po prostu nic, to się nazywa nic.
O!
Tu jest fontanna, tu jest dom Chanela.
To jest.
Już wam pokazuję, jak wygląda.
A
Też taki górny domek jak ten, jak Koksłapa budował Łukasz. O, tak to wygląda. Nic specjalnego. No, nic specjalnego, no fajnie to wygląda, no nie, nie powiem. Bardzo fajny, fajny pomysł. Tu też Chanel budowała.
<laughs> Budowała.
Taki jakby, taki jakby zamek też ala malutki.
Zamek to jest, Michalo.
No, no zamek, wiem, że to jest zamek. No to jest zamek, kurde. Domek, zamek, no nie wiem co to jest. No mam nadzieję, że wam się spodoba ten filmik. Jeśli chcecie więcej Minecrafta, to napiszcie w komentarzu. Stawcie fapkę w górę. I do zobaczenia w następnego odcinku. Pożegna się.
Też tam Minecraft.
Poże pożegna się dycho, pożegna się dycho.
Na razie, chude konie.
No na razie chude szkapy. Pozdro dla Witka.